Dzień dobry, z tej strony Wojciech Kiermacz z NN Investment Partners TFI. Zapraszam na cotygodniowy flash rynkowy. A w nim: jakie były wyniki funduszy inwestycyjnych w lipcu? Czy to koniec bessy na rynkach akcji i obligacji? I czy wysoka inflacja zmieniła to, w jaki sposób odkładamy pieniądze i dlaczego nie? Zapraszam. Świat bierze oddech. Mówię o tym inwestycyjnym świecie. O ile pierwsza połowa roku upłynęła pod dyktando spadków na akcjach i obligacjach, o tyle w lipcu na rynki wróciła zieleń. Zresztą popatrzmy na wyniki funduszy inwestycyjnych. Jak wynika z raportu firmy Analizy Online, zdecydowana większość wypracowała w lipcu zysk. Na czele zestawienia znalazły się fundusze akcji amerykańskich i globalnych rynków rozwiniętych. Wysoko plasują się również fundusze długoterminowych papierów dłużnych. Zarówno te inwestujące głównie w obligacje skarbowe, jak i takie o uniwersalnej strategii dały zarobić w lipcu średnio po 4-5%. Dobrze radziły sobie fundusze dłużne o bardziej konserwatywnej strategii, czyli takie inwestujące w obligacje o krótszych terminach zapadalności. Lipiec był z kolei słabszym miesiącem dla funduszy inwestujących w metale szlachetne, w przeciwieństwie jednak do funduszy inwestujących w wiele różnych surowców i towarów, których wyniki wspierały wzrosty cen gazu i żywności. No dobrze, to co stoi za lipcowymi wzrostami na rynkach akcji i obligacji? Wróćmy do naszego podcastu sprzed kilku tygodni. Wtedy opowiadałem o tańcu inflacji z recesją. O tym, że inwestorzy na wielu rynkach świata jakoś nie mogą się zdecydować, w co bardziej wierzą. Czy w to, że inflacja jeszcze zaskoczy i pozostanie bardzo wysoka na długo, czy w to, że będziemy powoli zamykać cykl gospodarczy i na scenę wejdzie mocne wyhamowanie wzrostu gospodarczego lub nawet dawno niewidziana recesja. Ta niepewność źle wpływała, szczególnie w czerwcu, na notowania większości instrumentów finansowych. Ale teraz wydaje się, że większość uczestników rynków obstawia raczej ten drugi scenariusz mocnego wyhamowania. Zwolennicy tej teorii wskazują chociażby na dane dotyczące amerykańskiego PKB. Wynika z nich, że w drugim kwartale amerykańska gospodarka w ujęciu zanualizowanym zaliczyła spadek, podobnie jak w pierwszym kwartale. A to już, trzymając się podręcznikowych definicji, techniczna recesja. Jeszcze bardziej do tego scenariusza przekonani są inwestorzy, patrząc na Europę. Według lipcowej ankiety Bank of America prawie 9 na 10 zarządzających funduszami obstawia, że w ciągu najbliższych 12 miesięcy stary kontynent będzie w recesji. To duża zmiana w porównaniu do tej samej ankiety w czerwcu, gdy za takim obrotem spraw opowiedziała się połowa ankietowanych. Do inflacji, która już zdążyła nadszarpnąć siłę nabywczą konsumentów, dochodzi również kryzys energetyczny. Jeśli Moskwa zakręci kurki z gazem, Europa może mieć problem ze znalezieniem alternatywnych źródeł dostaw, szczególnie w zimie. Do tego dochodzą susze, które utrudniają handel europejskimi rzekami. Do tego dochodzi niepewność polityczna, szczególnie we Włoszech, gdzie rozpadła się koalicja rządząca. No to dlaczego na rynkach akcji się zieleni, skoro inwestorzy spodziewają się ochłodzenia?
Po pierwsze, należy zachować szczególną ostrożność, bo lipcowe odbicie mogło mieć wyłącznie charakter techniczny. Rynkom mogła po prostu należeć się chwila oddechu w dłuższym trendzie spadkowym. Z drugiej strony wyceny globalnych akcji nie są wygórowane, przynajmniej patrząc na wieloletnie średnie. Dołóżmy do tego mimo wszystko mocny sezon wyników amerykańskich spółek i dobrą kondycję tamtejszego rynku pracy. W efekcie nie brakuje zwolenników teorii, że najgorsze na globalnych rynkach akcji, a w szczególności w Stanach Zjednoczonych, już było. Naprawdę jednak trudno jest teraz nakreślić zachowanie rynków akcji na najbliższe miesiące, dlatego szczególnie ważna jest dywersyfikacja portfela akcji. Jeśli chodzi o rynek obligacji, tu sprawa wydaje się bardziej klarowna. W scenariuszu recesyjnym instrumenty oparte na obligacjach skarbowych powinny zachowywać się dobrze. Mówił o tym w ostatnim tygodniu Paweł. Jeśli na skutek wyhamowania wzrostu gospodarczego i inflacji banki centralne wstrzymają się z podwyżkami stóp lub nawet zaczną myśleć o ich obniżkach w przyszłym roku, wtedy będzie to korzystne środowisko dla wzrostu notowań obligacji i funduszy, które w nie inwestują. Trzeba mieć jednak na uwadze, że celem numer jeden banków centralnych jest okiełznanie inflacji. Jeśli ta będzie uporczywa i nie będzie pomału wyhamowywać, banki centralne pozostaną jastrzępie i będą podwyższać stopy procentowe. To niekorzystne środowisko dla obligacji, o czym inwestorzy mieli okazję się przekonać w ostatnich kilkunastu miesiącach. Zmieniamy temat. Powstało mnóstwo badań dotyczących tego, jak oszczędzamy my, Polacy. Dotychczas wnioski były podobne. Najbardziej popularną metodą odkładania pieniędzy było gromadzenie gotówki, trzymanie środków na zwykłym rachunku lub ewentualnie korzystanie z lokaty lub kont oszczędnościowych. Wydawać by się mogło, że dwucyfrowa inflacja zmieni myślenie Polek i Polaków w tej kwestii. Nic bardziej mylnego. Jak wynika z badania Oszczędzanie w obliczu wysokiej inflacji przygotowanego miesiąc temu na zlecenie Millennium Banku, większość naszych oszczędności zjada aktualnie inflacja, bo trzymane są pod poduszką lub na roże. Prawie połowa ankietowanych zaznaczyła taką odpowiedź. Mniej niż co dziesiąta osoba wskazała, że pieniądze odkłada w funduszach inwestycyjnych lub na prywatnych kontach emerytalnych. Jeszcze mniej inwestuje bezpośrednio w akcje czy obligacje. Dlaczego tak kurczowo trzymamy się gotówki i zwykłych kont oszczędnościowych, nawet pomimo wysokiej inflacji? Powodów jest dużo, ale jednym z nich jest tak zwany krótki horyzont, jak to się nieładnie mówi w branży finansowej, no bo czy horyzont może być krótki lub długi. W każdym razie chodzi o to, że jeżeli już odkładamy pieniądze, to na jakiś nieprzewidziany, nagły wydatek. Tak wskazała ponad połowa ankietowanych. Albo na remont mieszkania lub wakacje, co czwarty badany. Wygląda na to, że mało który z ankietowanych myśli dalej niż rok czy 2 lata w przód, przynajmniej jeśli w grę wchodzą pieniądze. Na emeryturę odkłada tylko 1 na 10 badanych. Między innymi dlatego decydujemy się na pozbawione ryzyka konta oszczędnościowe i gotówkę. Nie mamy długoterminowych celów lub nie wiemy, jakich narzędzi użyć, żeby je zrealizować. A tak naprawdę to nie jest skomplikowane. Jeśli chcesz odkładać pieniądze z myślą o emeryturze, pomyśl o indywidualnych kontach emerytalnych IKE lub IKZE. Jeśli twój pracodawca oferuje program pracowniczy PPE czy PPK, nie rezygnuj z tej możliwości. Im szybciej zaczniesz racjonalnie inwestować pieniądze, tym lepiej.
Jeśli zdecydujesz się odkładać z myślą o emeryturze w wieku 40 lat i przeznaczysz na to na przykład 500 zł miesięcznie, to zakładając średnioroczny zysk na poziomie 5%, po 25 latach będziesz mieć zgromadzone prawie 300 tysięcy złotych. Ale jeśli taką decyzję podejmiesz w wieku 30 lat, 10 lat wcześniej, wtedy zgromadzisz prawie dwa razy więcej. Po prostu zadziała magia procentu składanego. Nie odkładajmy więc najważniejszych finansowych decyzji na potem i twórzmy długoterminowe plany. To tyle na dziś. Do usłyszenia za tydzień.